Jak to zrobić, czyli przedłużanie przewodów w gniazdku. Dziś to już typowa usterka, kiedy dzwoni klient i mówi, że gniazdko mu raz działa, a raz nie, a kiedyś wszystko było dobrze, nie wie, o co chodzi.
Dzień dobry, elektryk.
Najczęściej przydarza się takie coś w kuchni, w gniazdach użytkowych nadblatowych. I tu mamy dokładnie taki przypadek. Było gniazdko, klient zażyczył od stolarza, aby ten przykleił płytę na ścianę zamiast kafelek. Często, tak jak tutaj, dochodzi nam nawet 3 cm, a przewody w puszce pozostają tej samej długości. Stolarz, chcąc zakończyć swoją pracę, montuje gniazdo tak jak było do za krótkich kabelków. Te ledwo trzymają się w zaciskach, stąd słaby styk, wytwarza się temperatura podczas poboru prądu i z czasem gniazdo przestaje funkcjonować prawidłowo. Zazwyczaj takie gniazda użytkowe w kuchni są w układzie szeregowym, czyli jeżeli w tym gnieździe styki są słabe, ma to wpływ na działanie kolejnych gniazd. Często też gniazda do lodówki, o czym zazwyczaj dowiadujemy się zbyt późno. By uniknąć takich sytuacji, nie powinniśmy angażować stolarza w montaż elektryczny. Po jego wizycie przydałaby się wizyta elektryka. Stolarz wykonuje swój zakres prac i nie ma obowiązku podłączać gniazda. Tak naprawdę w ogóle nie powinien tego robić. Bystry stolarz w tej sytuacji powiedziałby klientowi: proszę pana, proszę wezwać elektryka, bo dołożyliśmy płytę, zwiększyła się odległość gniazda od ściany, przewody są za krótkie i no nie będzie panu to działać, albo przewody ledwo sięgają mi do gniazdka i ciężko mi jest podłączyć, proszę wezwać elektryka, niech elektryk przedłuży te przewody. I nikt nie ma do nikogo pretensji. Stolarz przecież nie wozi ze sobą kabelków ani jakichś złączek. A temat jest bardzo prosty, jak widzicie. Używając szybko złączek, łączymy przewody w odpowiednie pary. A brązowy z brązowym, niebieski z niebieskim. Do nich dopinamy kolejne żyły, które będą zasilały nasze gniazdo. Taka metoda niesie za sobą dwie zalety. Po pierwsze, nie rozłączamy całego szeregu, czyli tak jak teraz. Grzebię sobie w gniazdku, a tam szybko złączki podają mi napięcie do kolejnych gniazd, lodówki, pralki, suszarki, czegokolwiek innego. I podobnie w drugą stronę. Te urządzenia, które gdzieś tam dalej działają, nie obciążają swoją pracą styków tego gniazda. Często, zwłaszcza w starych instalacjach, gdzie gniazda podłączone są też szeregowo, bez takich szybkozłączek, a na końcu obwodu działa na przykład pralka. Wówczas prąd, który ona pobiera do swojej pracy, przechodzi przez wszystkie gniazdka w naszym pokoju i pali nam te styki, bo przez lata użytkowania pojawiły się tam luzy. Nikt tego oczywiście nie dokręca, bo takich rzeczy się nie robi. A zastosowanie takiego prostego rozwiązania, czyli szybko złączki przed podłączeniem gniazda, odciąża nam jego styki. Oczywiście cały czas na filmie mam na myśli dobre szybko złączki.
Prosty zabieg, myślę, że nikomu nie powinien przysporzyć problemu, ale pamiętaj, przed takimi pracami należy wyłączyć prąd. Jeżeli nie jesteś elektrykiem i masz wątpliwości, nie rób tego. Po montażu takiej płyty na ścianie pojawia się też drugi problem, jak widzicie. Nie można osadzić gniazda, ponieważ puszka została tam, gdzie była, czyli w ścianie. Dlatego ja nauczyłem się już i zawsze mam w walizce wkręty do drewna. Jeżeli nie możesz wykorzystać oryginalnych mocowań z gniazda, przymocuj je za pomocą wkrętów. Plastikowa osłona i tak wszystko zasłoni, a wszystko będzie świetnie przylegać. Sprawdźmy, czy działa. Jeżeli ktoś będzie chciał wyrwać to gniazdo, będzie musiał to zrobić razem z płytą. Podobał Ci się film? Kliknij łapkę i suba.